Dlaczego związek z narcyzem jest tak bardzo traumatyzujący dla partnera, czyli dla ofiary? Dlatego, że narcyz ma bardzo traumatyzujący mechanizm, który jest jednocześnie mechanizmem rekompensacji naszej traumy na samym początku relacji. Narcyz poprzez właściwie natychmiastową rekompensację naszej traumy odrzucenia, czyli dając nam bezwarunkową akceptację, bezwarunkową uwagę, atencję, to, że czujesz, że wreszcie jesteś dla kogoś naprawdę ważna czy ważny, czujesz, że ktoś naprawdę cię chce i akceptuje takim, jakim jesteś, że cię przyjmuje, uznaje ze wszystkimi twoimi problemami, wadami, uczuciami i potrzebami, że przyjmuje cię do siebie. Nie tak jak twoi rodzice, którzy odrzucali cię i akceptowali tylko wtedy, kiedy spełniałaś czy spełniałeś ich oczekiwania. Więc wreszcie czujesz się przyjęta przez narcyza i następuje natychmiastowa rekompensacja traumy odrzucenia. Co się wtedy dzieje? Wtedy puszczają wszystkie twoje mechanizmy obronne, które nabudowałeś sobie na przestrzeni lat. Cała twoja zbroja, którą zbroiłaś się od początku doznania traumy odrzucenia. Te wszystkie mechanizmy obronne, ta cała powłoka, płachta, zbroja, ona spada, bo wreszcie możesz przy kimś, przy narcyzie być sobą, tak ci się wydaje. I tak trwa, trwa to przez kilka pierwszych miesięcy. Ale zupełnie nie wiesz, że dzieje się w tle coś strasznego, coś traumatyzującego, ponieważ narcyz najpierw, akceptując ciebie bezwarunkowo, rekompensując ci twoją traumę odrzucenia, sączy jad. Sączy jad traumy porzucenia. Kropla po kropli, jak wąż, sączy ten jad. I na początku to są małe krople, których nie widzisz. Na początku to jest tylko troszkę, tylko na chwilę, tylko co jakiś czas. Potem zaczyna coraz bardziej ciebie porzucać, coraz bardziej ciebie odrzucać, nie uznawać i dewaluować. Wtedy, kiedy właśnie już wszystkie twoje mechanizmy obronne puściły, kiedy już mu zaufałaś czy zaufałeś, kiedy już nie masz swojej zbroi, wtedy narcyz właśnie wprowadza swoją traumę odrzucenia i porzucenia ze zdwojoną siłą. A ty, zupełnie nieświadoma tego, co się dzieje, zupełnie zdezorientowana, nie zauważasz tego i próbujesz odnowić tą relację, próbujesz sprawić, żeby było tak, jak było, żeby była ta akceptacja, miłość, uwaga, uznanie i docenienie. Ale to już nie wróci.
Narcyz, rekompensując twoją traumę odrzucenia, wprowadza traumę porzucenia, czyli traumę śmierci, tożsamości, utraty godności i wartości osobistej. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, obejrzyj moje wykłady, subskrybuj mój kanał, przeczytaj moje artykuły. A jeżeli potrzebujesz głębokiego zrozumienia w terapii, zapraszam na konsultacje. Ewelina Naturia Pańczyk.